Rodzina, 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 rodzina nie cieszy, nie cieszy, gdy jest, lecz kiedy jej nie ma, samotnyś jak pies. Miał willę z ogródkiem, miał garaż i auto, że każdy co nie miał, zaraz by mieć chciał to. Telefon z plastiku, adapter i frak, więc czego, ach czego, ach czegoż mu brak? Rodziny, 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 ach rodziny. Rodzina nie cieszy, nie cieszy, gdy jest, lecz kiedy jej nie ma, samotny jak pies. 6 lat dostał skutkiem tej willi z ogródkiem, spokojnie mijają mu w celi czyściutkiej lektura, spacery, wikt niezły ma smak, więc czegóż, ach czegóż, ach czegóż mu brak? Rodziny, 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 ach rodziny. Rodzina nie cieszy, nie cieszy, gdy jest, lecz kiedy jej nie ma, samotnyś jak pies. Hop. Rodzina, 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 rodzina nie cieszy, nie cieszy, gdy jest, lecz kiedy jej nie ma, samotnyś jak pies. Miał willę z ogródkiem, miał garaż i auto, że każdy co nie miał, zaraz by mieć chciał to. Telefon z plastiku, adapter i frak, więc czego, ach czego, ach czegoż mu brak? Rodziny, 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 ach rodziny. Rodzina nie cieszy, nie cieszy, gdy jest, lecz kiedy jej nie ma, samotny jak pies. 6 lat dostał skutkiem tej willi z ogródkiem, spokojnie mijają mu w celi czyściutkiej lektura, spacery, wikt niezły ma smak, więc czegóż, ach czegóż, ach czegóż mu brak? Rodziny.